Czas podsumować mój pierwszy tydzień rzutów na drodze do dziesięciu tysięcy celnych. Ja nazywam się Patryk Janiszewski, to jest trening koszykówki. Zapraszam. Minął pierwszy tydzień, ja trafiłem tysiąc osiemset rzutów w sześciu e, sesjach. E, na pierwszej rzuciłem dwieście siedemdziesiąt, potem trzysta trzydzieści i potem reszta po trzysta. Mój średni procent skuteczności oscyluje wokół siedemdziesięciu sześciu procent. Najlepszy e, procent uzyskałem na drugi dzień, prawie osiemdziesiąt, a najgorszy <laughs> dzisiaj siedemdziesiąt dwa. Powodów tego może być kilka. Jednym z nich jest na pewno fakt, że przepracowałem właśnie cały tydzień pracy, miałem jakieś trzydzieści pięć treningów, co naprawdę wyciąga ze mnie dużo energii. Dzisiaj jest piątek, wracam na salę w poniedziałek. Przewiduję, że rzucę, będę rzucał moje kolejne trzysta celnych trafię na skuteczności około osiemdziesiąt procent ze względu na to, że przez weekend wypocznę. Taki jest plan, zobaczymy jak będzie. Planuję rzucić, trafić moje dziesięć tysięcy celnych w przeciągu mniej niż sześć tygodni. Taki mam plan. Początkowo miałem plan dziesięciotygodniowy. Teraz myślę, że osiągalne to jest, na pewno jest osiągalne przy moim grafiku w mniej niż sześć tygodni. Może nawet to w czterech zrobię. Zobaczymy. Co do moich odczuć przy pierwszych prawie dwóch tysiącach celnych, to moja forma stała się troszkę niechlujna, co muszę kontrolować przy każdym rzucie. Spowodowane to jest po prostu liczbą oddanych rzutów, takim zmiękczeniem troszkę formy, zmiękczeniem mechaniki rzutu, co trzeba naprawdę kontrolować, bo może się stać, że pomimo, że rzucacie bardzo, bardzo dużo, wasza forma staje się gorsza z tego względu, że czujecie się bardziej komfortowo, nie myślicie już o e, takich po, po, poprawnej mechanice, o, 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 o dociąganiu wszystkich kątów, o wyciąganiu e, łokcia, o obciąganiu nadgarstka. To są takie rzeczy, o których na pewno trzeba pamiętać. I tak jak mówię, pomimo oddania trafienia całej masy rzutów, muszę być teraz jeszcze bardziej skupiony na mojej formie niż byłem tydzień temu. Tyle na, tyle, tyle na dzisiaj. Odezwę się w przyszłym tygodniu. Mam nadzieję, że rzucę kolejnych dwa tysiące. W sumie plan mam dwa tysiące dwieście, żeby skończyć w przyszłym tygodniu, w przyszły piątek na równych czterech tysiącach. Zobaczymy, jak pójdzie. Mam nadzieję, że będę miał na tyle czasu i energii, i samozaparcia. No i do zobaczenia następnym razem. Patryk Janiszewski, trening koszykówki. Trzymajcie się. Cześć.